Jak myśmy się rozrastali tak przez te lata, to w pewnym momencie potrzeba zatrudnienia osoby, a teraz potrzeba zatrudnienia kolejnej osoby wynikała przede wszystkim z tego, że nie byliśmy w stanie obsłużyć też tych wszystkich relacji. To znaczy, tak technicznie zabrzmi, ale tak dużo osób się do nas zgłaszało, tak dużo instytucji nadal się zgłasza, którzy chcą pomagać, wolontariuszy, którzy chcą pomóc w pracą, osób, które chcą pomóc finansowo albo rzeczowo, że aby móc to zrobić w taki sposób, aby każda ze stron była też zadowolona i nie spotkała się z taką sytuacją, że wyciąga dłoń, a my nie jesteśmy w stanie tej dłoni nawet przyjąć, bo po prostu brak nam czasu, no to stąd wynikło nam to zatrudnienie, które też chcieliśmy, żeby było zorganizowane tak społecznie, czyli osoba, którą Angelika, którą zatrudniliśmy, sama była wcześniej osobą, która była naszą podopieczną z uwagi na, z uwagi na chorobę, a jak się okazało, że jesteśmy w stanie tej osobie dać też, tej osobie, Angelice dać pracę, to, to dla mnie osobiście to był największy, yy, największy sukces. I, i to też spowodowało, że, yy, spowodowało, że weszliśmy na inny poziom, ale też mieliśmy pewne dylematy, bo my sami działamy tam społecznie i chcemy nadal działać społecznie w całej Naprzód i to jest jedna rzecz, ale druga rzecz jest taka, że aby, że aby móc wejść na jakiś kolejny poziom i móc pomagać jeszcze szerzej, no trzeba moim zdaniem tworzyć też takie warunki, aby, aby móc działać codziennie, a aby móc działać codziennie, to trzeba po prostu mieć pracownika. Ale też trzeba dbać o to, żeby to było w jakiejś harmonii i w odpowiednich proporcjach robione, bo gdybyśmy działali nadal społecznie i spokojnie jestem sobie w stanie wyobrazić taką sytuację, że dalej działamy społecznie, to też jestem przekonany, że ta pomoc nie byłaby udzielana na taką skalę. A z drugiej strony nie chciałbym, żebyśmy się trochę za bardzo rozpędzili i żebyśmy w tej gonitwie utracili ten cel i utracili tą relację, więc ten rozwój powinien być moim zdaniem harmonijny i wydaje mi się, że my do tego rozwoju harmonijnego dążymy.
Swoimi jakimiś tam działaniami, znów jakimiś rozpoczętymi tematami, jakimiś pomysłami spowodowałam to, że, że, że właśnie, że cała Naprzód gdzieś tam jakiś kolejny, kolejny krok wykonała, więc mi teraz jest potrzebna pomoc w postaci Bartka i, i razem tutaj staramy się jako pracownicy całą Naprzód ogarniać. Super fajnie, bo, bo, bo cała Naprzód poza tym, że, że dla mnie jest pracodawcą, to przede wszystkim to są... To, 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 jest, to jest ekipa, to są przyjaciele, to, to jest coś więcej niż tylko wsparcie takie, na jakie, na, na jakie każdy inny może liczyć, więc ja mam super szczęście naprawdę w życiu, że trafiłam na te osoby.
Mm.
No i przede wszystkim, że właśnie możemy brać udział wszyscy w tworzeniu imprez kulturalnych, dobrze się bawić na koncertach, a przy tym zbierać pieniądze i pomagać naszym podopiecznym. To jest dla nas totalnie najważniejsze.
Wydaje mi się właśnie to, co tu Angelika powiedziała, to był taki ten moment zatrudnienia, to był nawet nie krok, to był, to był fundamentalna, wydaje mi się, taka sytuacja, która się w stowarzyszeniu zadziała, bardzo ważna, bo do tego czasu myśmy w ogóle nikogo nie zatrudniali. Myśmy, do teraz jest taka sytuacja, że cały zarząd działa społecznie, większość osób, w zasadzie wszyscy członkowie, o, może wszyscy, tak, bo to nawet nie większość, wszyscy członkowie działają społecznie i te rzeczy, o których myśmy em, mówili wcześniej, ten pierwszy koncert, no on miał miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku, zatrudnienie Angeliki było w dwa tysiące, kiedy? W dwa tysiące osiemnastym, więc to było w zasadzie dziewięć lat, gdzie myśmy działali bardzo mocno nieformalnie, bez żadnych pracowników.
osiemnasty.
Było tak dużo relacji do obsługi, że tak powiem, tak dużo osób się do nas zgłaszało, które potrzebowały pomocy. Myśmy starali się pomagać i pomagaliśmy, a jednocześnie mieliśmy coraz więcej takich formalnych rzeczy i formalnych zobowiązań do zrobienia. Jednocześnie coraz większe zaufanie wśród społeczności lokalnej. Jednocześnie też coraz więcej środków zbieraliśmy, bo chyba od dwa tysiące czternastego roku jesteśmy organizacją pożytku publicznego, znaczy jesteśmy organizacją pożytku publicznego i to chyba był dwa tysiące czternasty albo trzynasty rok. Zbieraliśmy środki w ramach tego jednego procenta podatku. Kumulowaliśmy sobie te środki i zebraliśmy ich na tyle dużo, że postanowiliśmy po prostu, że spróbujemy zatrudnić osobę, która nam pomoże w tym, żebyśmy sobie odpowiednio poradzili z tymi formalnościami i z osobami, którym pomagamy, żeby lepiej po prostu obsługiwać tą też warstwę administracyjną. No i zatrudniliśmy Angelikę, tam był też udział środków z Urzędu Pracy i to zmieniło moim zdaniem totalnie wszystko. W sensie pozytywnym. To nie jest tak, że myśmy przez to zatrudnienie stracili jakiś taki rys społeczny, bo tak się nie zadziało. To spowodowało, że mamy tym więcej takich społecznych osób, które się angażują, mamy tym więcej wolontariuszy, tylko jest takie miejsce, taka centrala, jest osoba przede wszystkim, która spaja to wszystko i jest na co dzień dostępna, bo my musieliśmy wcześniej, i nadal tak jest, działać gdzieś poza pracą, poza godzinami pracy, czyli raczej w takich terminach popołudniowych, nocami, wieczorami, a ta pomoc i to bycie z człowiekiem jest potrzebne też po prostu od, typowo od ósmej do szesnastej, trochę jak w urzędzie, mimo że to, znaczy ja to tak...
Aczkolwiek różnie to tak naprawdę wygląda, <laughs> bo, bo, bo od ósmej do, od ósmej do piętnastej pracuję zawodowo tutaj, a, a po piętna, od piętnastej <laughs> tak, do, do,
No tak, no bo ty w sumie pracujesz od ósmej do dwudziestej czwartej albo od ósmej do ósmej. Ale to,
Już hobbystycznie
aż padnę, pracuję totalnie
ale to,
wspierasz.
charytatywnie.
ale to nie tak, że pracodawca zmusza do pracy, bo te sama tak chce.
<laughs> Nie, absolutnie nie. Po prostu tak, ja w stu procentach sama tak chcę. W ogóle jakby funkcjonowanie w całej Naprzód stało się nie, nie, kompletnie nie pracą, tylko jakimś sposobem funkcjonowania, pomysłem też na, na, na siebie.
Ale naprawdę warto tutaj podkreślić i powiedzieć to, że nigdy nikogo nie odesłaliśmy bez udzielenia jakiejkolwiek pomocy. Jeżeli ktokolwiek do nas się zgłasza, ktokolwiek do nas przychodzi i teraz dzięki nam tutaj tak naprawdę mamy tą możliwość, więc jeżeli kogoś nie przyjmujemy w poczet naszych beneficjentów, nie, nie, nie otaczamy opieką bezpośrednio, to przynajmniej wskazujemy takie narzędzia, którymi ktoś może się y, gdzieś tam posługiwać, żeby żyło mu się łatwiej, godniej, lepiej y, i, i ta pomoc też y, w takim wymiarze jest przez nas świadczona.
Jeżeli mówimy o takiej pomocy drugiemu człowiekowi, to ona może mieć kilka wymiarów. W takiej pomocy bezpośredniej to mamy w zasadzie dwie strony. Mamy osobę, która pomaga i mamy osobę, osobę, która bierze tą pomoc. I to jest taka najbardziej e, znana pewnie wszystkim relacja, jak się pomaga drugiemu człowiekowi. Jeżeli zaczyna się tą pomoc nieść w sposób e, większy i szerszy, to tworzą się nieco inne przestrzenie do niesienia tej pomocy i to, że myśmy pierwsze nasze koncerty robili w ogóle bez żadnej instytucji, bez, bez, bez organizacji, to było okej, fajnie zrobiliśmy ten koncert, ale jeżeli chcieliśmy już y, zrobić coś więcej, bo poza pomocą jednej osoby okazało się, że mamy takie możliwości, żeby pomagać szerzej, to musieliśmy założyć organizację. I wtedy pojawia się kolejny element w tej układance takiej pomocowej, czyli poza osobą, która pomaga i poza osobą, która otrzymuje tą pomoc, jest jeszcze pośrednik niesienia, doniesienia tej pomocy, pewne narzędzie. I tym narzędziem w naszym przypadku jest stowarzyszenie, które daje pewne ramy funkcjonowania osobom, które są w tym stowarzyszeniu, pozwala też na gromadzenie środków w odpowiedni sposób i też rządzi się swoimi prawami i powoduje, że ta pomoc zaczyna też mieć taki wymiar bardziej usystematyzowany, świadomy, buduje pamięć instytucjonalną i powoduje coś takiego, że ta pomoc nie jest udzielana przeze mnie, Łukasza Gorczyńskiego, albo przez mojego kolegę, jednego czy drugiego, koleżankę, byłego prezesa Stowarzyszenia Cała Naprzód Olgierda Gerszyńskiego, czy byłego wice, byłą wiceprezes Izę Adamczak i osoby, które po mnie nastąpią i po, po, po osobie, która teraz jest prezesem Oli Sośnie, tylko jest prowadzone przez całą Naprzód. I ja sobie spokojnie jestem w stanie wyobrazić sytuację i chciałbym, żeby tak to wyglądało, że ta struktura, którą stworzyliśmy, wypełniona kolejnymi osobami, które będą przystępowały do stowarzyszenia i będą mogły kierować stowarzyszeniem, była tą przestrzenią dalej do niesienia pomocy i była czymś bardziej ponadczasowym. I to moim zdaniem daje stowarzyszenie, bo przy takiej pomocy, która jest udzielana prywatnie, no ten aspekt znika, a tu W, jeżeli działamy w formie stowarzyszenia, no to mamy zachowane całą tą instytucjonalną, w dobrym tego słowa znaczeniu, formę, która na wiele pozwala. My też jesteśmy organizacją pożytku publicznego, czyli jesteśmy organizacją, która ma taki specjalny status nadawany w sądzie, który pozwala no między innymi do tego, żeby pozyskiwać jeden procent podatku. My jako organizacja prowadzimy tą działalność gospodarczą, zarejestrowaliśmy ją, aby móc właściwie realizować działania związane z tą ligą piłkarską i osobom często działalność gospodarcza kojarzy się z takim robieniem biznesu, z zarabianiem pieniędzy. W naszym przypadku tak, jest to zarabianie pieniędzy, ale to jest zarabianie pieniędzy, które służy realizacji celu społecznego, więc to nie jest tego typu działanie przedsiębiorcze jak, jak prowadzenie, nie taki jest cel prowadzenia tego działania jak w przypadku takiej tradycyjnie rozumianej firmy, ale ta działalność gospodarcza w organizacji pozarządowej rządzi się podobnymi prawami, jeżeli chodzi o formalności. Więc tutaj też trzeba mieć świadomość, że dużo czasu w tym naszym działaniu zajmuje prowadzenie i właściwie tych spraw administracyjnych organizacji i to może być dla niektórych kłopotliwe, jeżeli chodzi o ilość czasu na to poświęcanego. I takim zagrożeniem takiej działalności dobroczynnej w takiej formie może być zbytni formalizm. My staramy się, żeby te proporcje były odpowiednio rozłożone i osoby, które są u nas, zajmują się organizacją pewnych koncertów i, i do tego czują serce, albo bardzo chcą się spotykać z innymi ludźmi, robić zbiórki publiczne, zbierać, rozmawiać z innymi ludźmi, żeby nie trzeba ich było angażować w tą działalność, której nie lubią, czyli te biuro, tą biurokrację, te dokumenty, ale tutaj też staramy się, żeby wszystko było na najwyższym poziomie i też pod tym kątem chcemy być wzorem. To jak zaczęliśmy w dwa tysiące dziewiątym roku i podjęliśmy decyzję o rejestracji całej Naprzód, to pierwsze co, nie wiedząc jeszcze tak dokładnie, jak funkcjonują organizacje pozarządowe, musieliśmy wybrać formę prawną. No i wszystkim nam kojarzyło się działanie pomocowe z takim pojęciem fundacji. W zasadzie z taką intencją poszliśmy do osób, które nam pomogły. Teraz mojego bardzo bliskiego przyjaciela, do Tomka Pawłowskiego, który pracuje w Gliwickim Centrum Organizacji Pozarządowych, bo ta jednostka nam dużo pomogła na początku tej rejestracji. Takich jednostek w Polsce trochę jest, które organizacji pozarządowych, które pomagają innym organizacjom pozarządowym na, na początku funkcjonowania, ale też w trakcie ich działania. No i poszliśmy do tego Gliwickiego Centrum Organizacji Pozarządowych, chcąc założyć organizację i chcąc założyć fundację.
Tomek, jak zobaczył, ile nas jest osób, to powiedział, że słuchajcie, no fundacja ok, ale jak wy jesteście jakąś większą grupą osób, nie jedną, dwoma, trzema osobami, tylko jest to większa grupa osób, to pomyślcie o założeniu stowarzyszenia, to dla was będzie ciekawsze. No i to, że jesteśmy stowarzyszeniem i bardzo dobrze, że jesteśmy stowarzyszeniem, jest wynikiem tej sugestii wtedy Tomka. Sama ta struktura jest dużo bardziej demokratyczna niż jeżeli chodzi o strukturę fundacji, to nam bardzo odpowiada, bo jest nas kilkanaście osób, różnimy się w wielu poglądach na sprawy, na, na pomaganie, na to, w którym kierunku stowarzyszenie ma, ma podążać. Nie jest tak, że osoby, które są obecnie w zarządzie, cały czas w tym zarządzie były. Zmienialiśmy się, spieraliśmy się o, o różne rzeczy, cały czas mając na uwadze to, że chcemy pomagać. Zastanawialiśmy się tylko nad różnymi formami tej pomocy.
Zróbmy hałas! Portier Marian oraz wujek Czesiek, Zygmunt i wiewiórka na drzewie. Wszyscy bardzo chcą pomagać dzisiaj. Już z daleka hałas miasta słychać. Ludzie, ludzie, mówię wam, wy wspomóżcie ten charytatywny plan. I do innych też napiszcie, niech usłyszą i wy też usłyszcie. Hałas miasta, hałas miasta, ludziom trzeba przecież pomóc, no i basta.
Cała Naprzód to załoga ludzi z ogromnym dystansem do rzeczywistości i do samych siebie, która lubi łączyć przyjemne z pożytecznym, czyli dobrze się bawić, jednocześnie pomagając innym. Ci inni to y, osoby niepełnosprawne, nasi przyjaciele, po części członkowie. Y, staramy się tworzyć taką zwartą społeczność, która, y, która y, po prostu w ten sposób organizuje sobie życie. Jeżeli podzielasz y, takie podejście do świata, to zapraszamy do nas. Wspierajcie nas, bądźcie naszymi członkami, pomagajcie nam.
Radość, przyjaźń i muzyka, to gliwicka jest taktyka. Aby pomóc, zróbmy hałas, niech usłyszą nas od zaraz. Hałas miasta, hałas miasta, ludziom trzeba przecież pomóc, no i basta. Hałas miasta, hałas miasta, trzeba pomóc im.